Czas zadać niewygodne pytanie dla wielu osób, mianowicie co robiliście w wieku 18 lat? Zapewne nikt nie odpowie, przenosiłem się do Tottenhamu, stając się czwartym najdroższym 18-latkiem w historii futbolu, ale jeśli oczywiście ten film ogląda Archie Gray, no to takiej odpowiedzi może udzielić. Kim on jest oraz przede wszystkim dlaczego warto chwalić Tottenham za wizję budowy klubu, o tym sobie dzisiaj pogadamy. Od razu powiem, że właśnie odnośnie polityki transferowej i pewnej zmiany w Tottenhamie, a bardziej w podejściu do ściągania młodych piłkarzy i ogólnie nowych piłkarzy do północnego Londynu powiem więcej w drugiej części filmu, natomiast na wstępie warto ustalić sobie kilka faktów, mianowicie kim jest Archie Gray. Wspomniałem o nim już przed tygodniem w takim podsumowaniu transferowym w Premier League, mówiąc o tym, że to jest piłkarz, który ma 18 lat, który jest wielkim talentem z Leeds United. Nominalnie w akademii jeszcze występował jako szóstka czy ósemka, bardziej jako ósemka, a następnie już przez Daniela Farke w ostatnim sezonie został przestawiony na prawą obronę, tak jak widzicie po tej heatmapie. Tak naprawdę był bardzo aktywny także pod kątem wchodzenia do środka pola i rozegrania piłki, natomiast domyślnie w ostatnim sezonie był właśnie prawym obrońcą. Leeds United po pierwsze musiało po części się go pozbyć albo bardziej kogoś sprzedać, jako że trzeba było powiedzmy uporządkować klubowe finanse, no i właśnie dlatego też z bólem serca, ale oddano Archiego Graya. Zresztą od dłuższego czasu mówiło się o tym, że ten piłkarz może Leeds United opuścić, albowiem między innymi po świetnych występach w Leeds, które nie awansowało finalnie do Premier League w Championship, ale także po między innymi meczu z Chelsea, gdzie Leeds sprawiło spore problemy drużynie Mauricio Pochettino i także Archie Gray ośmieszał momentami środek pola The Blues. Tam zaczęło się robić bardzo głośno, choćby gdy mówimy o temacie Manchesteru City, właśnie Chelsea, Newcastle, Borussii Dortmund, czyli klubów, które wiadomo, że ściągają właśnie najlepszych młodych zawodników na całym świecie, a także choćby Brentford. I to właśnie Brentford było bardzo bliskie ściągnięcia Archiego Graya. Nawet wydawało się, że w pewnym momencie jest już niemalże sprawa zamknięta, natomiast Archie Gray w nocy z zeszłej soboty na zeszłą niedzielę zmienił zdanie, no i finalnie wylądował w Tottenhamie. Dlaczego padła taka decyzja? Po pierwsze być może dlatego, bo Archie Gray jest dużym fanem od samego dziecka Leeds United, także jego rodzina jest mocno związana z Pawiami i w związku z tym nie do końca chciano się przenosić do właśnie Brentford, do klubu, który poniekąd ma w ostatnich latach na pieńku z Leeds, ale także, jak sam Archie Gray wspominał, ogólnie oferta Tottenhamu, cały projekt oraz przede wszystkim wizja pracy z Ange'em Postecoglou była bardzo kusząca.
I'm not going to lie to you, I'm a massive Celtic fan, so <laughs> I love him and my whole family loves him, and he's also a massive factor because playing under a really good manager is really important for me as well, and I've still got loads to learn because I'm only 18, so yeah, really important.
Gdzie będzie pasować Archie Gray w Tottenhamie? Tutaj można dostrzec kilka bardzo mądrych posunięć pionków właśnie ze strony Tottenhamu, który ściągnął sobie piłkarza naprawdę bardzo, ale to bardzo wartościowego, o czym zresztą świadczy najlepiej fakt, że właśnie gdy mówimy o najdroższych 18-latkach w historii futbolu, tylko trzech zawodników, Rodrigo, Vinicius oraz Endrick, czyli piłkarze ściągani przez Real Madryt, byli drożsi. Z kolei poprzednim Brytyjczykiem, który miał właśnie taką wartość transferu w wieku 18 lat, był Wayne Rooney. Chyba nikt w północnym Londynie nie obrazi się, jeśli Archie Gray będzie mieć podobne sukcesy co właśnie Wayne Rooney, chociaż on domyślnie ma być nieco niżej ustawionym pomocnikiem niż były szkoleniowiec Derby County. Przechodząc do tego, gdzie może grać Archie Gray, warto wspomnieć o tym, jaki system preferował ostatnio ktoś taki jak Ange Postecoglou, to znaczy w rozegraniu piłki zwłaszcza, i na tym warto się skupiać, jego boczni obrońcy dość często wchodzili de facto w pierwszą linię ataku i byli ustawieni jako dziesiątki, ewentualnie Pedro Porro także dość często cofał się na pozycję powiedzmy tego prawego pivota i stamtąd rzucał piłki crossowe i to może być bardzo dobry sygnał pod kątem Archiego Graya, który w ostatnim sezonie, gdy mówimy właśnie o Leeds United, był trzeci pod kątem podań w strefę ataku, natomiast także warto spojrzeć na samą perspektywę Pedro Porro, jak ważny on był dla Tottenhamu i zwróćcie uwagę na to, że przede wszystkim mówimy tutaj o największej liczbie minut. Gdy mówimy o piłkarzach z pola, tylko Vicario zagrał ich więcej, zatem można zakładać, że jeśli będą w tym sezonie właśnie europejskie puchary, a Tottenham będzie grać w Lidze Europy, no to przydałoby się lepsze zastąpienie tego piłkarza, także w skali długofalowej, aniżeli Emerson Royal, który właśnie do roli takiego hybrydowego obrońcy, który w rozegraniu piłki wchodzi do środka pola, nie wygląda aż tak komfortowo. Za to gdy mówimy o samym rozegraniu piłki, tutaj zwróćcie uwagę na kilka statystyk, chociaż każdy, kto oglądał właśnie Tottenham w poprzednim sezonie, wie doskonale, że oni często byli niemalże uzależnieni od tego, co stworzy Pedro Porro i jaki będzie mieć dzień ten piłkarz w rozegraniu, albowiem Hiszpan był niemalże w czołówce, gdy mówimy o piłkach prostopadłych, tutaj tylko Dejan Kulusevski był lepszy, był także drugi, gdy mówimy o przerzutach, czwarty, gdy mówimy o stworzonych sytuacjach, a wciąż przypomnijmy, że to jest ktoś taki jak prawy obrońca. Zatem właśnie wydaje się, że przy większym natłoku meczów przydałby się ktoś, kto profilowo mógłby go zastąpić i nawet jeśli powiedzmy, że Archie Gray nie wygląda aż tak imponująco pod kątem tworzonych sytuacji, piłek prostopadłych i tak dalej, i tak dalej, to wciąż ma on niesamowity potencjał, który może wystarczyć na to, żeby powiedzmy zaadaptować się właśnie do nie tylko Premier League, ale także choćby do odciążania Pedro Porro w tych pierwszych kilku miesiącach, a później, kto wie, być może tworzenia także środka pola. Ale warto także pochwalić coś szerszego, to znaczy politykę transferową Tottenhamu, która w ostatnich latach była często obszarem krytyki, tak naprawdę od sezonu powiedzmy 18-19, gdzie przypomnijmy, że jeszcze przed startem tamtej kampanii ligowej po raz pierwszy zdarzyła się taka sytuacja w historii Premier League, gdzie klub nie przeprowadziłby transferu. Później choćby Giovanni Lo Celso czy także Tanguy Ndombele to byli piłkarze ściągnięci w kolejnym okienku już z nowym stadionem, ale to był ten okres, kiedy już kończyła się era Mauricio Pochettino i ci piłkarze zupełnie nie wypalili. Następnie nastała era powiedzmy Jose Mourinho i Antonio Conte. Ja to lubię spinać w całość, albowiem wtedy Tottenham ewidentnie poszedł na skróty, to znaczy to nie była wizja długofalowa, tylko miał być sukces tu i teraz, no ale właśnie od kilku ładnych miesięcy już jest inaczej. A w zasadzie można powiedzieć, że sam mogę sobie zaprzeczyć, to znaczy nie od kilku miesięcy jest inaczej, tylko nawet za kadencji Antonio Conte został ściągnięty m.in. Djed Spence, piłkarz wyróżniający się wtedy niesamowicie na poziomie Championship, natomiast na pierwszej konferencji prasowej Antonio Conte ustalił jasno, że to jest tak zwany club signing, a niekoniecznie jego ściągnięcie piłkarza. I tutaj właśnie był wyraźny dysonans między wizją klubu, między wizją Fabio Paraticiego, który niby ściągnął piłkarza na przyszłość, jak właśnie Djed Spence. Oczywiście powodem niepowodzenia Djeda Spence'a w północnym Londynie nie było tylko to, że Antonio Conte na niego nie stawiał, natomiast to był mimo wszystko jeden z głównych powodów, ale także Antonio Conte stawiał na piłkarzy takich jak Ivan Perisic, czyli 33-letni piłkarz ściągnięty wtedy z Interu Mediolan, który właśnie miał dać sukces na tu i teraz. Natomiast faktem jest, że niezależnie od tego, jak właśnie piłkarze tacy jak Djed Spence byli wykorzystywani w Tottenhamie i czy im się powiodło, czy nie, no to sam Tottenham jak najbardziej takich piłkarzy ściągał. Wystarczy spojrzeć sobie na ostatnią dekadę i 10 najlepszych piłkarzy pod kątem tego młodego wieku właśnie w Championship. I tutaj, tak jak widzicie, niemalże połowa, bo 4 nazwiska są na liście, która trafiła finalnie do Tottenhamu. Dele Alli to jest wiadomo piłkarz, który wypalił zwłaszcza w tych swoich pierwszych dwóch, trzech, czterech sezonach. Być może czegoś takiego nie można powiedzieć o Ryanie Sessegnonie. Natomiast nawet Brennan Johnson w poprzednim sezonie uważam, że zaliczył spory postęp pod wodzą Ange'a Postecoglou i teraz będzie tylko lepiej. A jak będzie właśnie z Archiem Grayem, tutaj się przekonamy. Taka polityka transferowa, jak widać w Tottenhamie, nie jest od wczoraj, natomiast także w ostatnich kilku miesiącach Spurs przeszli sporą zmianę, gdy mówimy właśnie o strukturze klubu w zarządzie odpowiedzialnym za transfery. Tam choćby zawieszenie Fabio Paraticiego wymusiło pewne ruchy na Danielu Levym, a nawet ściągnięcie samego Ange'a Postecoglou także kazało myśleć, że to będzie bardziej wizja długofalowa. No i faktycznie tak się dzieje, albowiem między innymi Destiny Udogie to jest piłkarz ściągnięty jeszcze wcześniej, natomiast to jest idealny przykład takiego młodego zawodnika ściągniętego za niewielkie pieniądze i taką drogą chce iść Tottenham. To, że wcześniej nie wyszło choćby z Jedem Spencem czy z Sessegnonem, nie znaczy, że za każdym razem nie będzie wychodzić i Spurs, co by nie mówić, są całkiem przekonujący, bo nie tylko Archiego Graya udało się właśnie odciągnąć od Brentford, czyli także od klubu, który bądź co bądź dla wielu młodych zawodników może być atrakcyjny pod kątem promocji Twojego nazwiska w najwyższej klasie rozgrywkowej, czy ogólnie, bo między innymi Ollie Watkins, także Ivan Toney, Neal Maupay to są piłkarze, którzy wypromowali się na Brentford, natomiast także warto zwrócić uwagę między innymi na Lucasa Bergvalla, czyli piłkarza, który przychodzi ze Szwecji. On był niemalże w Barcelonie, natomiast został w zimowym okienku transferowym wyrwany przez Spurs i także to jest duży sukces, albowiem o tym, że to jest kolejne złote dziecko szwedzkiej piłki, mówiło się rzekomo w ojczyźnie Bergvalla od tego momentu, gdy miał 10 lat. Zatem jeśli właśnie Spurs wygrywają wyścig o takiego piłkarza, no to jak najbardziej jest to dowód tego, że są przekonujący i mają pewną wizję. Archie Gray domyślnie ma grać na ósemce, Bergvall ma występować na pozycji numer 10, z kolei także choćby jest ktoś taki jak Pape Matar Sarr, czyli właśnie druga ósemka, więc na papierze z Sarrem, który ma 21 lat, z Grayem, który ma lat 18 i podobnie Bergvall, tutaj można powiedzieć, że Tottenham ma linię pomocy na dekadę, ale czy tak będzie? Oczywiście pewnie coś nie wyjdzie, bo tak zwyczajnie działa futbol, natomiast Tottenham pod wieloma kątami może się podobać. Warto także wspomnieć o tym, że choćby Vicario w poprzednim sezonie, czy Mickey van de Ven, nawet James Maddison, to są naprawdę świetne transfery, a jeszcze był przecież Brennan Johnson. Zatem teraz właśnie Tottenham będzie mieć więcej okazji, żeby promować swoich młodych zawodników, nie tylko przez Ligę Europy, ale także pewnie nikt nie będzie chciał odpaść, czy to tak jak z Fulham jeszcze pod koniec sierpnia w poprzednim sezonie w Carabao Cup, czy to w jednej z pierwszych rund FA Cup z Manchesterem City w styczniu. Teraz cel będzie prosty, to znaczy osiągnąć większy sukces niż w pierwszym sezonie, a także rozwijać ten szeroko pojęty młody skład. Czy to się uda, czy nie, czekam na Wasze głosy w komentarzach. Jeśli jesteście kibicami Tottenhamu, no to tym bardziej zachęcam do dzielenia się swoimi wnioskami. Przepraszam za zmianę tła, natomiast przez najbliższy miesiąc tak to będzie wyglądać, ale będą także inne materiały, być może nieco bardziej w terenie, albowiem jestem w Londynie. Trzymajcie się, dzięki wielkie za uwagę, siemano.